Co tu się wydarzyło? No, wydarzyło się, wydarzyła się przede wszystkim wystawa Malwiny Dzwonkowskiej, która też przyjęła nasze zaproszenie i, i jest tutaj z nami. Przez dwa miesiące na sali rycerskiej, w salonie wystaw i na korytarzu na drugim piętrze była prezentowana jej wystawa. Opiekun pani Malwiny, jeśli mogę użyć takiego, takiego określenia, pan Krzysztof Wesołowski, zdecydował się ponieść koszty wykonania tego remontu. Tak się dogadaliśmy, czy chyba mogę powiedzieć taką umowę zawarliśmy, że pan Krzysztof nas tutaj wsparł. W zamian prace pani Malwiny będą tutaj przez kilka najbliższych lat w sprzedaży komisowej, natomiast równolegle, równolegle będzie to miejsce pełniło funkcję informacji turystycznej oraz galerii rękodzielniczej. Także tak jak Państwo już w tej chwili widzicie, oprócz prac malarskich mamy tutaj trochę lokalnego rękodzieła, trochę takich drobnych kulinariów jak miody, przetwory z malin. Dziękuję bardzo.
Tak i zdrowie. No, bardzo się cieszę, że w tym zamku powstało takie pomieszczenie. I to powiem, te pomieszczenie, gdzie weszłem w tej chwili, zobaczyłem je, one się wyróżnią w tym zamku. Chciałbym, żebyśmy wspólnie z panem Tomkiem, to od razu mówię, jego pomysły są wspaniałe. Jest to człowiek, który po prostu potrafi nie tylko, nie tylko być dyrektorem, ale być też przedsiębiorcą w tym zamku. Potrafi nawiązać kontakt, potrafi zdobyć pomysły i potrafi też przekonać ludzi, żeby te pomysły zostały, zostały po prostu zrealizowane. Dziękuję Państwu, dziękuję za pomoc. To była wspaniała robota, chłopcy, i trzymajcie się tak dalej, a na pewno będzie lepiej.
Muszę Państwu się przyznać, że to dla mnie jest niespodzianka. Ja, nie, ja wiedziałam, co tu się działo trzy miesiące wcześniej, a co dzisiaj spotkam, to jestem zaskoczona i to bardzo miło. Chciałam podziękować wszystkim Państwu, każdemu z osobna, bo widać, że włożone tu jest serce. I to, co Pan mi powiedział przy wejściu, że to jest początek, To już nie mogę się doczekać, co będzie dalej. Także gratuluję Państwu wszystkim. Ja myślę, że mieszkańcy i Świdwina, i goście, którzy nas będą odwiedzać, zyskali naprawdę ciekawe miejsce. Ciekawe miejsce, gdzie nie tylko można kupić coś, ale można też pobyć i poczuć się dobrze. Jeszcze raz gratuluję, Panie Dyrektorze.
Dziękuję.